Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku KNPI TV. Dzisiaj będziemy pytać studentów Uniwersytetu Ekonomicznego o to, co wiedzą o naszej uczelni. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Wiecie może, ile pięter ma pawilon F?
Nie.
No to wiecie może, gdzie jest pawilon E?
Zaczęłyśmy studia dopiero w tym roku.
Aha.
Się zaznajamiamy.
Dobra.
Pawilon E jest pomiędzy pawilonem B i pawilonem A.
No, jesteś blisko, ale to jednak nie to.
Nie wiem.
Gdzieś tam mniej więcej na kampusie, no zawsze tam trafię, jak słyszałem.
Nie wiem. Pawilon E jest między biblioteką a pawilonem B.
Bardzo dobrze.
Pawilon E jest pawilonem pomiędzy C a biblioteką.
Czyli?
Czyli tutaj.
Gdzie jesteśmy dokładnie? Kto obecnie jest rektorem naszej uczelni?
No, może też to was zadziwi, ale <laughs> również nie wiem.
Okej.
Naszym rektorem jest pan Niestroj? Nie, pan Chochół.
To Maciek będzie wiedział na pewno, bo czytał ostatnio wynik.
Chochół, tak? W tym momencie rektorem jest profesor Chochół.
Chochół.
Jan Poltyson.
Rektorem naszej uczelni jest profesor doktor habilitowany Chochół. A imienia nie pamiętam niestety.
Profesor doktor habilitowany Andrzej Chochół.
Bardzo dobrze. W którym roku została założona nasza uczelnia?
W 1864. O ile się można pomylić? O ile się można pomylić?
No jeżeli byś mógł się pomylić o powiedzmy ponad 50 lat, to byś wygrał.
1896.
No nie ten wiek.
1902.
Wiek jest dobry.
1906? Nie mam pojęcia.
Tak byłeś za blisko w porównaniu do innych. W 25.
O.
1927 albo 9? Nie, wcześniej. Nie wiem, skąd mi się ta data kojarzy, ale gdzieś może na logo jest.
Ale się bardzo blisko dobrze kojarzy.
Ja nie mam pojęcia teraz.
1925.
Wow, pierwsza dobra odpowiedź dzisiaj.
Chyba 1920.
Dobrze wszystko jak na razie.
25.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Z tego co pamiętam, to chyba w 1925.
Bardzo dobrze. Gdzie na uczelni znajduje się pawilon H?
No to to jest chyba w tamtą stronę generalnie, to jest chyba tamto? A!
Nie istnieje.
A i tu cię zaskoczymy. Istnieje, istnieje.
H? Nie wiem.
Pewnie gdzieś koło pawilonu F. No jesteś blisko, jesteś blisko. Koło pawilonu F, masz rację.
Tam.
To jest pawilon G.
Nie? Nie wiem jeszcze. Tam.
Dobrze. Tutaj masz dwie strony idealne.
Chyba ten nowy pawilon, tak? Najnowszy pawilon, tak? W tym roku oddany. To nie wiem.
H. Wiesz, nie wiem, gdzie jest E. Dobra, no. Nie wiem, okej.
Pawilon H? To jest dobre pytanie. W sumie nie wiem, gdzie on jest. Chyba go nie ma.
Pawilon H istnieje, o dziwo. Tego nikt nie wie, nawet ja prawie nie wiedziałem. Gdzie jest pawilon H u nas na uczelni?
Pawilon H. Ty też nie wiedziałeś, ja też nie wiem. A studiuję 5 lat.
No ja też 5 lat i nic, no wyjaśnimy szybko. Pawilon H jest za pawilonem F. To jest magazyn obecnie.
Gdzie? Aha, za nami.
Za pawilonem sport F.
Wow, coś nowego, prawie nikt o tym nie wiedział.
Pawilon H to jest pawilon gospodarczy, jest tam z tyłu, tak?
Ile wydziałów jest na UEK? A możesz wymienić chociaż kilka?
Ekonomii i stosunków międzynarodowych, finansów, informatyki? Nie? <laughs> Nie wiem, tak ciekawe.
Okej, dobra, dwa wymieniłaś.
Nie wiem. Nie każ mi liczyć, no nie wiem.
No okej, są 4.
Wydziałów? To jest Wydział Towaroznawstwa 4.
On miał te pytania?
Nie.
<laughs> Potrafi się wymienić?
Towaroznawstwa, zarządzania, ekonomii, stosunków międzynarodowych.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Mój.
Finansów.
Pozdrawiam koleżankę z finansów.
4.
Bardzo dobrze, potrafiłbyś wymienić?
Wydział Ekonomii i Stosunków Międzynarodowych, Wydział Finansów.
Bardzo dobrze.
Wydział Towaroznawstwa.
Bardzo dobrze, jeszcze jeden. Podpowiem, że nazwy.
Wydział Zarządzania.
Bardzo dobrze.
4.
Bardzo dobrze, potrafiłbyś się wymienić?
No, ekonomia i stosunki międzynarodowe.
Bardzo dobrze.
Finansów, zarządzania.
Jeszcze jeden.
No, ostatniego. Towaroznawstwa jakieś?
Dokładnie. Bardzo dobrze. Zatem jeszcze na sam koniec ogólnie bardzo dziękuję i może chcesz kogoś pozdrowić?
No, mogę pozdrowić. Mamę.
Pozdrawiamy bardzo mamę Kuby.